Cześć, dzisiaj nagrywamy film Jak zostać gwiazdą. Do, dobrze, zaczynamy. No dobra, muszę, musi dzisiaj do mnie przyjść jakaś paczka. Czekam na nią już od czterech dni. Miało przyjść w piąty dzień. Czyli dzisiaj... Ech, czekam i czekam. Ech, zamknę już te lusterko. Nic mi nie pomoże. Idę na dół. Hmm. Mama! Nie ma mamy. Jak to nie ma? Rano poszła do sklepu. Ach. No dobra, no nic. Muszę iść na górę się wykąpać. Kochanie, mój chłopak mówił, że cię nie ma w domu. Co mówił? No, że cię nie ma w domu. Mm, nie słuchaj go, kochanie. Czy widziałaś listonosza, jak byłaś w sklepie? Tak. I co, szedł do nas? Nie, rozdawał inne paczki, a w ogóle to nie był nasz listonosz. To był listonosz panda, a my mamy przecież listonosza jamnika. Ech. A widziałaś choć jego ogon, głowę czy coś takiego? Był z tektury. Dlaczego mówisz z tektury? Dlatego, że przed pocztą produkowali no, nową pocztę i tam stał listonosz jamnik z tektury. To nie był nasz. No, no, muszę znowu czekać. Kochanie, twoja paczka na pewno dzisiaj przyjdzie, tak musisz poczekać. Miało być... No, ale miało być o dziewiątej, przecież... Tu... Rano miało przyjść. Już jest rano. No, a ty gdzieś widzisz różowy, różową wielką paczkę? No nie, może listonosz ci ją podłożył. Gdzie podłożył? Na głowę? Może lepiej idź jeszcze się, no idź wypocznij, idź wypocznij i na górkę, na swo- do swojego pokoju i na pewno, na pewno będziesz mogła już, no wiesz, przyjdzie. No. Ale ja nie chcę, żeby no listonosz przyszedł jutro. Przecież już się dość naczekałam. Na pewno przyjdzie dzisiaj, bo przecież było napisane. Dzisiaj, w przyszły czwartek, dwudziestego piątego szóstego. Dzisiaj jest ten dzień, a więc na pewno dzisiaj przyjdzie ta paczka. No ale poza tym masz już tak dużo tych, tych figurek. Po co ci jeszcze jedna? No ale ja nie mam królowej, mam jej córkę. Kochanie, przykro mi, że w zestawie księżniczka, no wiesz, we wszystkich nie było tej królowej. Po prostu zestaw był za mały. Ech, idę na górę. Ach, no nic.
Moja, moja ładna figurka. Gdzie jest reszta? Nie, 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 nie. Pod dywanem. Aaa! Nie. I co ja teraz zrobię? Gdzie jest reszta moich figurek? O, są dwie. Nie, trzy. Kto je tutaj sprzątnął? Przecież mówiłam nie ruszać. Dlaczego są jeszcze cztery? Wszystkie figurki tu. Kto je tutaj sprzątnął? Mój misio. Kto to wszystko tutaj, tutaj zgarnął? Przecież był rozkaz nie wchodzić do pokoju księżniczki. No chyba ich połamało, no. Idę na górę. To wszystko odłożyć. No nie. To się już w głowie nie mieści. Dlaczego ktoś miałby włazić do mojego pokoju i mi zabierać rzeczy? Hmm. Spytam się. Cześć, cześć. Widziałaś kogoś, kto sprzątnął moje rzeczy? No, pani sprzątaczka. Przecież... Ale nie można ruszać. Dlaczego ona to zrobiła? Powiedziała, że nie można sprzątać rzeczami. Hmm, chyba raczej gratami. Tak powiedziała, czy nie? No, trochę tak, a trochę nie. Nic, nic nie rozumiem. Może dlaczego wszyscy akurat mają ruszyć moje rzeczy, skoro to nie jego? Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj przyjdzie listonosz. Dobra, która godzina? Dopiero siódma? Mam szkołę, nie, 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 nie. Uff, dzisiaj jest niedziela. No, sławny projekt. No dobra. A, no tak, wiem, gdzie mogę zobaczyć listonosza. No dobra. No, dobra, muszę patrzeć teraz, czy przyjdzie mój listonosz. Dlaczego tam jest jakaś paczka? Mam nadzieję, że to nie jest listonosza z tektury. Mój listonosz? E, a! Szybko, muszę... No, no dobra, no dobra, czekam, czekam. Proszę. Dobra. Panna księżniczka, tak. Pańska paczka. Tak, nareszcie. Dziękuję bardzo. Muszę lecieć na górę i ją otworzyć. Nie, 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 nie. Nie, nie takich szaleństw. Ja jestem już dorosłą matką. Byłam w ciąży. Nareszcie jest moja sławna figurka. Na. Postawię jej na moje ulubione miejsce. Albo nie. Do mojej szafki.
Też nie. No mam nadzieję, żeby moje dziecko tutaj nie wchodziło. Mm. To nie sprzątnie tę figurkę, na pewno nie. Z tą paczką jeszcze coś zrobię. Uff, na szczęście dzisiaj przyszedł listonosz. Teraz będę mogła się jeszcze cieszyć figurką. Ale nic teraz nie ma co robić z tego czekania. Chyba zadzwonię do koleżanki, czy mogę do niej pójść. Ech. Halo? Cześć, cześć. Mogę do ciebie pójść? Rodzice mi zabraniają. No, a ty do mnie? Mam lekcję o dziewiątej. No, o dwunastej. Dobra. Pa, pa. No, no. Mam nadzieję, że dzisiaj będę mieć co robić, ale dopiero jest siódma rano, a ona ma przyjść o dwunastej. No, gdyby się byli siostrami, to by było lepiej. O wiele lepiej. Idę do basenu. No dobra, no nic. Nie ma co robić, idę na górę. Zobaczę w moim zeszyciku. A? Szóstka z geografii. Przecież wczoraj nie było geografii. Może to nie ta strona. Dzisiaj jest wtorek. Wtorek, dwudziestego piątego stycznia. O, przecież dziś, wczoraj, wczoraj nie było geografii. Dlaczego mam szóstkę z geografii? Dzisiaj nie mam lekcji i wczoraj przecież geografii nie mam. Miałam. O nie. I M? Ja napisałam W, a nie M. Mm, masakra. Ach, muszę szybko przestrząsnąć furę moich rzeczy. Może się dowiem. Dlaczego tak się trząsą? No dobra, zobaczmy. Zobaczmy z moich rzeczy szkolnych. No dobra. To jest dowód. Muszę coś... A więc dlatego.
Teraz już mam dowód. Dobra. Idę po malutką. Cześć, kochanie. Pi, pi. No dobra. Chodź, wykąpiemy cię najpierw. No ała. Cik, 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 cik. Pi, pi. Idę po tatę, żeby cię przypilnował. Tata, tak? Przypilnujesz małej? Tak. Przyszła już twoja paczka, tak? Dobra. Gdzie jest twój chłopak? Chyba poszedł do sklepu, nie wiem. Dobra, to idę się z nią pobawić. Na A! Dlaczego to są paski? Wczoraj jeszcze tych pasków nie było. Muszę iść szybko sprawdzić. Aha, tak samo wygląda także na dole. Sprawdzę, czy to jest malowane. Prawdziwe. Hmm. Dziwne, dziwne, dziwne. Dobrze. A może coś... Aha! Kosili trawę. Ach. Wyłącz.